Że z tyłu głowy nie bije się przeciwnika. Uderzenia zostały wielokrotnie powtórzone. Sędzia powinien w tym momencie rozdzielić nas i rozpocząć walkę tak jakby na nowo. Nie zrobił tego. <laughs> Nie poddałam się. Miałam taką adrenalinę w sobie, uwierzcie mi, że chciałam walczyć dalej. I nagle słyszę gong, koniec walki. Mówię, what the fuck? What the fuck? No trudno, Marta wygrała. <clears throat> Gratuluję jej. Natomiast ja nie czuję się spełniona. Uwierzcie mi, że nie czuję się w tym momencie spełniona. I to jest taka doza adrenaliny, kiedy wchodzisz na ten ring i ta wspaniała publiczność, która cię wspiera, ci ludzie, którzy są za tobą. To jest coś niesamowitego. Natomiast ty i tak skupiasz się tylko i wyłącznie na swoim przeciwniku. Ale kurczę, skoro jest w regulaminie jasno napisane, że faulem jest ciągnięcie za włosy, co było wykonane raz przez moją przeciwniczkę. Po raz kolejny parę ciosów odwróciłam się dupą do niej, żeby się wydostać z tego dosiadu. Dostałam parę ciosów z tyłu głowy, tu, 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 tu. Ewidentnie sędzia Kalosz powinien w tym momencie <clears throat> ściągnąć ją ze mnie i rozpocząć walkę na nowo. Zapytać się, jak się czuje. Nie wiem, jak to jest Fame MMA. Nie żałuję walki z Martą, ale czuję niedosyt. Czuję niedosyt, bo <laughs> naprawdę uwierzcie mi, że dałabym radę, tylko przerwał mi walkę. Przecież nie stuknęłam, że się poddaję, tak? Nie oddałam tej walki. Podobnie jak walka z Kasjuszem, no również tego nie rozumiem. Przegrałam i tyle, oczywiście. Marta wygrała, natomiast są w regulaminie zapisane pewne kwestie, których sędzia, <clears throat> jako profesjonalny sędzia powinien przestrzegać. Czyli jeżeli mamy <laughs> napisane w regulaminie w tył głowy nie uderzamy wówczas, gdy przeciwnik jest do ciebie odwrócony, tak? A ja dostałem ewidentnie 5 ciosów w tył głowy, które on widział albo jest ślepy. Powinien nas odciągnąć i powiedzieć: dziewczyny, przybijcie sobie jeszcze raz piątkę, zaczynamy jeszcze raz, tak? Nie wiem. Powiem wam szczerze, gratuluję Marcie, serio, gratuluję jej, no kurczę, no, zawsze jest wygrany, przegrany, ale ja i tak czuję mega, mega niedosyt, bo wierzcie mi, że stać mnie na więcej niż to, co pokazałam, ale to był mój debiut, więc <laughs> totalnie pogubiłam się w tym wszystkim. Natomiast gdyby sędzia nie zakończył tej walki Tłumacząc mi się później, że dbał o moje zdrowie, ale ja mam w dupie, co, że mi nos przekrzywi, to sorry, ona woli... Marta, nie obrażam cię, ale uderzasz jak, kurwa, <laughs> mój synek. Naprawdę, twoje ciosy są tak bolesne, że zobacz. Aż tak są obdarta. Serio. Żałuję, że nie miałam okazji po prostu znaleźć tego, co planowałam. Sędzia przerwał walkę, czuję niedosyt, chcę rewanż. Jeżeli wy również liczycie na rewanż, piszcie, piszcie. Bo nie wiem, jak wy uważacie, jak to wygląda z waszej perspektywy. Ten, kto się zna bardziej na sportach walki, wie, że takie rzeczy jak uderzenia w tył głowy są zakazane. I sędzia w tym momencie powinien ją odciągnąć, upomnieć i zaczynamy od nowa. No on mi kurwa przerywa walkę. Kiedy ja jestem po prostu, to jest taki szok, taka adrenalina. Ja jestem tak nakręcona i mi przerywa walkę. Ja mówię, what the fuck? No trudno. Przegrałam. Marta wygrała. Gratulacje, Marta. Nie wiem, czy chciałabym znowu rewanż. Nie czułam strachu. Naprawdę. Te ciosy były jak baby, baby. No spójrzcie, co mi się tu stało? No nic, nothing. Kurwa, no ale jeżeli sędzia ewidentnie widzi, że są niedozwolone chwyty, chwyty za włosy, chwyty za tutaj, odwróciłam się dupą specjalnie po to, żeby wyrwać się z tej pozycji, żeby wstać, nie odpukałam, nie poddałam się, tylko walczyłam, chciałam walczyć do końca, a sędzia mówi koniec walki. Podczas gdy, tak jak powiedziałam wcześniej, kiedy z tyłu głowy uderzenia to są no, niedozwolone, on powinien po pierwszym uderzeniu zakończyć, tak? Znaczy zakończyć. Dać jej upomnienie i rozpoczynamy od nowa zabawę. Ja czuję niedosyt. Ja czuję niedosyt. Miałam taką adrenalinę, że uwierzcie mi, to było coś niesamowitego. Naprawdę. I <laughs> mam nadzieję, nie wiem, czy z nią rewanż, ale bardzo bym chciała zawalczyć jeszcze Fame MMA 4. Być może z kimś bardziej zbliżonym moim warunkom fizycznym.
Natomiast nawet może być i Marta. Podeszłabym do tego zupełnie inaczej, no ale sędzia też jednak powinien być adekwatny do tego, co się dzieje na ringu, a nie sam tłumaczył dzień wcześniej, że niedozwolone są ciosy z tyłu głowy, podczas gdy zawodnik wstaje, <laughs> on mi zadaje ciosy tu, on po prostu patrzy, no. Jaki to był knockout? Dobrze. Ja gratuluję Marcie z całego serca. Okej, wygrała. No, nie oszukujmy się, warunki <laughs> fizyczne miała zdecydowanie lepsze niż ja. A jakbyście obstawiali tak kolejną walkę? Z kim bym mogła zawalczyć według Was? Bo słyszałam, że chodzą takie plotki, że pewna <laughs> uczestniczka Warsaw Shore bardzo by chciała ze mną stoczyć pojedynek.